Przypomnijmy wyniki exit poll w stolicy. Rafał Trzaskowski 59,8%, Tobiasz Bocheński 18,5%, Magdalena Biejat 15,8%. I tutaj może od razu chciałbym zadać pierwsze pytanie panu posłowi Ozdobie, który reprezentuje Zjednoczoną Prawicę, a więc stronnictwo, które również reprezentował w wyścigu o prezydenturę Warszawy Tobiasz Bocheński. 18,5%. Co nie wyszło, że nie ma 20% i nie ma drugiej tury.
Bo rozumiem, że to w ogóle odpowiedź należy rozłożyć na jakby dwie płaszczyzny. Z jednej strony oczywiście zaraz rozumiem będą sejmiki, bo to jest zupełnie inna kwestia odwzorowania nastrojów społecznych kraju, ale co do Warszawy, no miasto stołeczne Warszawa, no nie chciałbym nikogo obrażać, tak, prezydenta Trzaskowskiego, no ale tutaj akurat sądzę, że każdy, kto by był wystartował z Platformy Obywatelskiej, więc ja sądzę, że przepływy personalne tu nie miały żadnego znaczenia, wręcz przeciwnie.
Będziemy rozmawiać o sejmikach również.
No krzesło, gdyby miało logo Platformy, to też by miało dobry wynik.
Ale czy to znaczy, że każdy, kto miałby logo Prawa i Sprawiedliwości albo Zjednoczonej Prawicy, by przegrał?
Miałby utrudnioną rolę w mieście, bo to badania pokazują od momentu, kiedy to ostatni raz wygrał kandydat prawicy w 2005 roku, czyli prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński. Ale pamiętajmy, przepraszam, wcześniej, ale w 2002, 2000, tak.
W 2002 roku. Ale dzięki też poparciu Platformy Obywatelskiej.
No tak, ale już w tej nie wchodźmy, no wtedy były inne nastroje, dlatego to jest tak ważne, żeby to odwzorować. Ale dzisiaj co do wyniku wyborczego...
Boli, boli, a boli, no boli, no.
Nie, dlaczego? Dlaczego ma boleć? No akurat wtedy pani popierała chyba akurat.
Słucham, tylko że jak pana słucham, dobrze, ale mówmy tutaj, jak powiem tak, że boli pana, no boli pana.
To była pani po drugiej stronie. Ale to pani nie prowadzi programu, może pani przerywać, znaczy no chyba boleć to może panią akurat kandydatka Biejat, bo to jest pani rodzina polityczna, a nie Platforma.
No.
Ale wchodząc, to za chwilę przejdziemy, do której gratuluję, bo naprawdę dobry wynik, tak?
Do pani poseł Biejat jeszcze dojdziemy.
Kończąc temat pana kandydata Bocheńskiego, uważam, że to nie jest satysfakcjonujący wynik, dlatego że 2018 rok pokazał, że wtedy trudne warunki było po prostu gryzienie ziemi. Ta kampania była bardzo dynamiczna i bardzo mocna i pokazała, że to był maksymalny pułap, który można było wtedy osiągnąć.
Właśnie pana kolega partyjny z Suwerennej Polski, Patryk Jaki, uzyskał o 10 punktów procentowych wyższy wynik niż Tobiasz Bocheński.
No i pamiętajmy o tym, że te procentowe poparcie było stosunkowo podobne do poparcia prezydenta Andrzeja Dudy, zarówno z pierwszej kadencji, jak i kiedy się starał o drugą kadencję. To pokazuje, że to jest bardzo dobry wynik. Ten, który jest w tej chwili, sądzę, że mógłby być lepszy. Tutaj sądzę, że można było to skorygować.
A to jest kwestia kandydata?
Wie pan co, to czy przepływ, no to należy sobie zadać pytanie, na ile na przykład to się odwzorowuje jeszcze w dzielnicach poparcie bezpośrednio na listy Prawa i Sprawiedliwości dzielnicowe do Rady Miasta w stosunku do kandydata. No w przypadku Patryka Jakiego ono było z korzyścią oczywiście dla Patryka Jakiego. Tu w tym wypadku jest jeszcze chyba za wcześnie, żebyśmy mówili o takich liczbach bezwzględnych.
Mówiło się niedawno, że te wybory to będzie także test dla Rafała Trzaskowskiego. Jeżeli nie uda się wygrać wyborów w pierwszej turze, no to gdzieś oddali się ta perspektywa wyborów prezydenckich w przyszłym roku. No ale jednak Rafał Trzaskowski stanął na wysokości zadania. Jak pokazują badania Exit Poll, no poprawił nawet swój wynik sprzed niespełna 6 lat.
No, czy to jest już wstęp do tego poważniejszego wyścigu w przyszłym roku? Pani Katarzyna Maria Piekarska.
Znaczy w ogóle wynik jest znakomity. Rafał Trzaskowski potwierdził swoją świetną formę. Wygrał w pierwszej turze, natomiast no, kompletnym fiaskiem okazał się pan Bocheński, który kandydat Prawa i Sprawiedliwości, który miał być takim czarnym koniem, no a okazał się taką chudą habetą po prostu. I tyle. Już chyba jest problem z kandydatem, znaczy miał być takim kandydatem, jeżeli byłby w drugiej turze na wybory prezydenckie. No natomiast ten obóz Zjednoczonej Prawicy będzie miał problem, no bo już widać, że pan Bocheński tego wozu, że tak powiem, nie uniesie, tak? No,
To Mateusz Morawiecki odetchnął z ulgą.
natomiast <laughs> no, być może tak. No, zresztą jesteśmy przed takimi rozliczeniami w PiSie. Sądzę, że jeszcze do wyborów do Europarlamentu będzie cicho i spokojnie, no a potem przestanie już być cicho i spokojnie, bo rozpocznie się walka o przywództwo i takie realne rozliczenia. Natomiast wracając do Rafała Trzaskowskiego, myślę, że tak, że to jest dzisiaj ta osoba, która jest w stanie sięgnąć po prezydenturę. Widać, że rzeczywiście jest w bardzo dobrej formie. Natomiast mojemu szanownemu przedmówcy, no, powiem tak, że mówienie, że krzesło z logo Platformy Obywatelskiej również miałoby szansę na pierwszą turę, wie pan, to jest o tyle niegrzeczne, że pan tak naprawdę obraża wyborców, którzy zadecydowali, że drugiej tury wyborów prezydenckich w Warszawie nie będzie, dlatego że warszawiacy uznali, że mają świetnego prezydenta i chcą, aby był prezydentem dalej.
A jakie są sukcesy?
Natomiast chciałabym pogratulować również pani Biejat, bo biorąc pod uwagę poprzedni wynik z 2018 roku pana Rozenka, który wtedy kandydował, to rzeczywiście to były oczywiście inne czasy.
No ale pamiętajmy wtedy, że środowisko lewicy wystawiło wielu kandydatów w tamtych
Tak, tam był Jan
Tak, to
wyborach. Teraz tak.
Śpiewak, Justyna Glusman, się mocno rozbiło to wszystko.
prawda, to prawda. Natomiast rzeczywiście wynik pani Biejat jest rzeczywiście no, wynikiem znacznie wyżej ponad poparcie własnego środowiska politycznego. No, Lewica no, miała wyjątkowo no, słaby wynik. Ja się spodziewałam, że jednak mimo wszystko ten wynik będzie lepszy, no ale był rzeczywiście no, mocno poniżej oczekiwań.
Pani senatorka Anna Górska, no w ostatnich dniach wydawało się, że te apetyty, jeśli chodzi o wynik Magdaleny Biejat w Warszawie, rosły, że jest szansa nawet na drugi wynik, a kto wie, być może i nawet drugą turę z Rafałem Trzaskowskim.
Może do rana się <laughs> jeszcze przeliczy.
No te sondażowe wyniki pokazują, że choć rzeczywiście w porównaniu do tego globalnego wyniku Lewicy Magdalena Biejat uzyskała wynik bardzo dobry. No natomiast trzecie miejsce, czyli jednak nie udało się tego szklanego sufitu przebić.
Choć bez wątpienia najlepszy wynik od 2006 roku, kiedy Marek Borowski uzyskał 22%.
Ja myślę, że no właśnie chciałam to podkreślić, że ten wysiłek włożony w tę kampanię, i tutaj zgadzam się z moją przedmówczynią, że nazywanie mieszkanek i mieszkańców Warszawy, tak jak pan poseł sobie pozwolił, jest po prostu smutne.
Ale jak? Ja nie powiedziałem nic o mieszkańcach.
Bo prawda jest taka, że Prawo i Sprawiedliwość odpuściło sobie te wybory. Umówmy się, bo ja się nie zgadzam absolutnie z tym, że tu nie chodzi o kandydata.
W Warszawie czy w ogóle?
No przecież wygraliśmy.
No, wybory w Warszawie totalnie moim zdaniem były odpuszczone. Kandydat był wystawiony, nie wiem z jakiego powodu, akurat pan Bocheński, który nie był postacią znaną w ogóle jakby i formacja tak duża, która szczyci się teraz tym, że wygrała wybory w całym kraju, no pozwoliła sobie po prostu na to, żeby odpuścić ten wyścig warszawski. Ale ja nie będę recenzować, bo dla mnie to jest dobre akurat, moim zdaniem, i myślę, że zdaniem całego obozu demokratycznego to, że w Warszawie PiS zaliczył taki wynik, super sprawa.
A jaki to jest sygnał dla Lewicy, ten wynik Magdaleny Biejat?
Natomiast ja wrócę do tego, że jest istotne, kto kandyduje, moim zdaniem. I to pokazał też ten wynik, w jaki sposób jest poprowadzona kampania i jaki jest pomysł na miasto. I absolutnie zgadzam się z tym, co Magdalena Biejat powiedziała dzisiaj podczas naszego wieczoru wyborczego. To ona i jej komitet pokazali kompleksowy program dla Warszawy. Naprawdę, od A do Z. To był program, do którego tak naprawdę wszyscy pozostali kandydaci się odnosili. Najbardziej merytoryczny, najlepiej opracowany, wytykający i te błędy, które były przez lata popełniane w Warszawie, ale też pokazujący nowe perspektywy. Świetna kampania, która zaowocowała. Kampania, która była nie tylko kampanią w mediach i na billboardach, ale była też kampanią door to door. Wszystkie kandydatki i kandydaci od rad dzielnic przez kandydatów do Rady Miasta codziennie przez 2 miesiące byli na ulicach i przekonywali do głosowania osoby mieszkające w Warszawie. I to wszystko zaowocowało. I to też pokazuje, że warto być odważnym, warto stawiać dobre postulaty, odważne, nie bać się nawet tego, że potem idzie się na debatę i jest się właściwie w debacie, tak jak mieliśmy do czynienia w tej kampanii, jedyną kandydatką, która mówi rzeczy, z którymi wszyscy pozostali kandydaci się nie zgadzają, ale to pokazało, że warto stawiać, być odważnym, stawiać na nowe rozwiązania. I ja się bardzo cieszę z tego wyniku i nie ukrywam, że trochę liczę, że do rana jeszcze się zmieni ta kolejność na drugim miejscu, bo wiemy, że te sondaże, one się kończą troszeczkę wcześniej, a wyborcy, zwłaszcza w dużych miastach, dzisiaj było bardzo ciepło, mają też tendencję chodzić później głosować.
Pan poseł Jacek Ozdoba, ad vocem, jak rozumiem.
Ja bym się zgodził tutaj z panią, gdyby nie fakt, że akurat pani kandydatka Lewicy była na debacie. Rafał Trzaskowski się nie stawiał na debatach, unikał debat.
Była na wszystkich debatach.
To jest akurat dobry sygnał, tak samo.
W jednym takim kanale internetowym, którego oczywiście nie będziemy reklamować, panie pośle.
No nie, ale no dobrze, no ale nie można też bagatelizować. On był jednak ważną grupą, tym bardziej, że badania pokazują to, szczególnie będą ważne przy dyskusji o sejmikach, że Stosunek od 2000, czy rok od wyboru 2023 Prawo i Sprawiedliwość, poparcie w grupie 18-29 to było 14,4, a w tej chwili to jest 21,6. Ale Platforma Obywatelska za to ma spadek prawie o 4% w tej grupie wiekowej. To pokazuje, że w ciągu roku wyborcy pokazali wyraźnie, że nie chcą, nie akceptują pewne, znaczy globalnie z punktu, my jesteśmy parlamentarzystami, więc poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości jest wyraźnym sygnałem, że ta formacja wygrywa wybory, ale sądzę, że nie chodzi o nawet wygrywanie wyborów, tylko chodzi o to, że to jest pokazanie nieakceptowania pewnych działań, które są podejmowane przez rząd, bo gdybyśmy mówili tak naprawdę o samorządzie, to dzisiaj pani przedstawicielka Koalicji Obywatelskiej powiedziałaby sukcesy Platformy Obywatelskiej w Warszawie. Ja poza kładką, którą można różnie oceniać, nie jestem w stanie tego wymienić, dlatego że znamy, jak działa prezydent Rafał Trzaskowski. To jest raczej osoba, która pretenduje do stanowiska wyższej pułapu.
No to skąd ten wynik w takim razie?
To jest tendencja, która politolodzy będą pewnie zestawiali na przykład z systemem na przykład amerykańskiej demokracji, gdzie na przykład demokraci potrafią mieć w niektórych stanach 30-40 lat prym, a
Skoro jest tak źle, to dlaczego jest tak dobrze?
A w niektórych republikanie.
republikanie. To prawda, ale miasta są jednak zawsze z odwrotną tą tendencją, jeżeli chodzi o stosunku do republikanów. Demokraci tam są wiodącą siłą, ale co ważne, w Warszawie, no nie można powiedzieć, nikt nie, każdy wie, jakim jest Rafał Trzaskowski. Jest pewnie w jakimś sensie zdolnym politykiem, nie o to chodzi, żebym go się chwalił, bo go nie będę chwalił, dlatego że jest arcyleniwym politykiem. Nie miał takiej wizji, jak gdybym sam na podstawie tego, że byłem radnym miasta stołecznego Warszawy i patrząc na zapuszczone inwestycje, niezrealizowane obietnice, które...
Ale na podstawie czego pan to mówi, gdyby pan zechciał rozwinąć?
A może bardziej to pani jest pytanie, jakie są sukcesy Rafała Trzaskowskiego? Jest pani w stanie wymienić? 3.
Ja panu powiem jeden, który dla mnie jest bardzo ważny.
Kładka pieszo-rowerowa.
Nie, kładka pieszo-rowerowa nie, choć oczywiście dobrze, ale da mi pan odpowiedzieć?
No to jaki sukces? Proszę.
No, czy pan za mnie odpowie? No bo, znaczy wie pan co,
Nie no, to oni prowadzą, nie my.
Pani posłanka.
Tak.
dzisiaj każde dziecko jest, znaczy są miejsca w żłobkach, są miejsca w przedszkolach. To jest bardzo ważne, dlatego, bo jeżeli pan spojrzy na strukturę wiekową, na przykład młodych warszawiaków i warszawianek, to właśnie to jest ta potrzeba, to jest kwestia, to jest rozwój szkół, to jest rozwój transportu publicznego.
Dobrze, to...
To jest wymiana taboru, jeśli chodzi o transport publiczny i to jest wreszcie rozbudowa kolejnych stacji metra.
Mogę? Tak się składa, że większość tych umów...
To jest inwestycja budowy tramwaju, który idzie z Wilanowa i on będzie...
Nie no, na litość. Błagam.
No nie, ale widzi pan czy nie, bo ja...
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, nie chcę, nie chcę, nie będę złośliwy.
No dobra, no.
Kiedy wie pani, kiedy była podpisana ta umowa?
Ale wie pan co, i na tym to właśnie polega.
Rafał Trzaskowski jeszcze był w Europarlamencie.
I jeszcze ja panu coś powiem.
Na czym kolega? No przecież to była umowa wcześniej podpisana. Tabor to samo, no.
Ale nic się nie działo, a w tej chwili zaczęło się dziać.
A jak się nie działo? Wie pani, kiedy był projekt do Wilanów tramwaju?
Ale wie pan co, ale zaczęło się dziać.
Coś zaczęło, czy nagle uruchomił strukturę?
No.
No błagam, to było wiele lat temu i to jeszcze prezydent, który był odstrzelony, już nie będę wchodził w tej chwili nazwiska, którego Platforma wypluła, chyba teraz w Raciborzu startował. On akurat zrealizował i dalej by kontynuował te działania.
Po Hannie Gronkiewicz-Waltz jako wiceprezydent, ale już nie będę się wyzłośliwiał, naprawdę, bo nie ma realnych...
Bo jest pewna ciągłość i wie pan o tym, że wszelkie inwestycje, zwłaszcza te duże, kładki, metro i tak dalej, to musi pan...
Ale wszyscy to wiedzą, w debatach debaty to pokazał, ja rozumiem, że to jest pewna...
Ale pan sobie pyta i sam sobie pan...
Panie pośle, ale spokojnie.
Ja
Znaczy
Szanowni państwo.
chcę
wie pan co, to jest
Bo my
powiedzieć, tylko
tak, że
musimy jeszcze inne tematy tutaj podjąć.
ja wiem, tylko że, ale bo tu nie ma...
sam pan pyta i sam pan sobie znaczy zadaje mi pan pytanie, a potem pan na nie odpowiada.
Ale to jest populizm, co pani mówi.
Proszę bardzo, niech pan sobie zadaje pytanie.
No umowa
Ja nie, no to tak jest.
A ja chciałam tylko powiedzieć,
tramwajów była podpisana wcześniej.
Ale tak jest.
że
Panie pośle,
No.
wszystko wskazuje na to, że o kolejnych inwestycjach w Warszawie będzie współdecydowała Lewica i ruchy miejskie, bo wszystko wskazuje na to, że Komitet do Rady Miasta, który absolutnie tak, i to
pani senator Górska. To Lewica wprowadzi jakichś radnych?
Bo ma jedną.
poprawimy
Znaczy nie, teraz...
No, która chyba się nie
zdecydowanie swój stan
Miał
identyfikuje.
Nie, teraz...
posiadania w Radzie Miasta
jedną, mieli jedną wtedy.
Mieli jedną
Warszawy i
W
wybraną,
będziemy o tym współdecydować.
18. Jaruzelska, Monika. Bardzo dobra radna.
I nie no, mamy radnych Marek Szos, między innymi Agata Diduszko-Zyglewska, którzy <clears throat> to są członkowie Nowej Lewicy, zasiadają w Radzie Miasta, ale będziemy
a jest Marek Scholz i oni przeszli z KO do Lewicy w trakcie kadencji. To tak.
O Jezu, Diduszko.
mieć więcej radnych w Radzie Miasta, będziemy mieć radnych w radach dzielnicy i będziemy od 1 maja, bo ta kadencja, przypominam, kończy się 30 kwietnia i dopiero od 1 maja rozpoczyna się nowa kadencja samorządu. Będziemy współdecydowali o przyszłości tego miasta i to jest też bardzo dobra wiadomość, bo Magda Biejat poprowadziła w tych wyborach naprawdę świetną drużynę ze świetnym programem. I czekamy na szczegółowe wyniki. One pewnie spłyną jutro, być może pojutrze, bo akurat w Warszawie te przeliczenia trwają trochę ze względu na te wybory w radach dzielnic jednocześnie trwające. To jest przecież kilka tysięcy kandydatów i kandydatek. No i będziemy potem rozmawiać o tym, jak realizować dobry, progresywny program dla Warszawy, również z udziałem przedstawicielek i przedstawicieli Lewicy w tych radach.
Ale wiecie państwo, co jest najważniejsze w tych całych wyborach? Bo te wyniki pokazały jedno, że koalicja tylko Warszawa.
Na razie tylko o Warszawie rozmawiamy.
Dobrze.
Bo chcielibyśmy też przejść do...
Kolejnych.
Tak.
A za półtora roku w Warszawie prawdopodobnie wszystko to wskazuje nowe wybory, więc jesteśmy zwarci i gotowi. Ten wynik naprawdę daje dobrą nam jako Lewicy i też jako Magdzie Biejat prognozę na to, że za półtora roku znowu podnosimy te rękawice i walczymy o zwycięstwo.
Znaczy, ja tylko do pana posła Jacka Ozdoby na zakończenie tego wątku. No, z czegoś to poparcie dla Rafała Trzaskowskiego musiało się wziąć. To chyba nie do końca było tak, że przespał te niespełna 6 lat. No ja pamiętam, jak bodaj rok temu, może z jakimś kawałeczkiem, to wasi posłowie z suwerennej Polski straszyli warszawiaków, że właśnie przez Trzaskowskiego warszawiacy będą musieli jeść robaki. Wtedy prezentowaliście się z takimi pięknymi stekami i kotletami schabowymi, no ale jednak nie kupili Warszawy.
A czy pan wie, czego to dotyczyło? Ale czy pan wie, czego to dotyczyło?
Ale warszawiacy nie kupili tej wizji, panie pośle.
Ale dobrze, ale zarzuca pan jakby no kwestię, że co, że my mówiliśmy nieprawdę, tak? Rozumiem, to chce pan postawić tezę, wie pan szczerze, jakie to było w dokumencie?
Nie, nie, mieliście swoją przestrzeń, tylko chcę powiedzieć, że wyborcy w Warszawie nie kupili tej wersji.
Ale panie redaktorze, tłumaczę panu, że akurat rozumiem tylko, że polityka krajowa i jakby emocje, które tutaj się udzielają, nie mają nic do tego, w jaki sposób merytorycznie działają samorządowcy.
Może była błędna.
Jestem przekonany, że gdyby na przykład prezydentem, i to powiem może wychodząc ze skóry Zjednoczonej Prawicy, Że gdyby prezydentem była zero-jedynkowo pani Biejat, to sądzę, że była lepszym prezydentem niż Rafał Trzaskowski, bo on się dusi w mieście. To, że wybrał akurat to stanowisko, to jest wynik tego, że akurat ta kariera polityczna się potoczyła. To nie jest samorządowy z krwi i kości. Samorząd wymaga człowieka, który jest zainteresowany od A do Z. Prezydent Rafał Trzaskowski prowadzi politykę stricte krajową, skoncentrowaną na emocjach, politykę międzynarodową. Przecież on liczbę lotów ma podobnie jak na stanowiska niektórzy ministrowie tyle nie latają, co on. On jest tym zainteresowany, wchodzenie w spór krajowy.
Pan o liczbie lotów to już w ogóle nie powinien mówić.
A co, dlaczego ja?
No chociażby dlatego, że a ile przelatał pan
Robi się ciekawie.
Najwięcej w Nitras przelatał.
Ja jeżdżę pociągami.
Kuchciński, ile wyście latali przez te poprzednie 8 lat?
Ale to pan Nitras najwięcej przelatał.
Lewica jeździ pociągami.
No.
No ale dobrze, no, ja też jeżdżę pociągiem i raz leciałem samolotem jako parlamentarzysta, kolega Nitras miał największej liczby lotów, czy ja się tego czepiam?
Ja z Gdańska tylko pociągiem.
No nie no, do pracy dolatywał.